Miło mi, że znaleźliście czas na spotkanie. Przede wszystkim chciałbym od samego początku usłyszeć troszkę o waszej firmie. Od kiedy jesteście na rynku, ilu macie pracowników i jak wygląda wasza struktura.
Wiesz co, jak ITKONTRAKT jesteśmy na rynku od 2004 roku. I w chwili obecnej na przestrzeni tych 13 lat urośliśmy do 1200 pracowników w obszarze informatyki oraz prawie 200 pracowników w back-office, którzy wspierają i klientów, i pozyskują nowych pracowników.
Okej, to imponujące. I biura nie macie tylko w Warszawie.
Nie, nie. Biuro w Warszawie jest największym biurem, mamy tutaj 340 pracowników. Oprócz Warszawy mamy też Wrocław, Katowice, Kraków, Poznań, Łódź, Trójmiasto, więc dość dynamiczny rozwój. Też od jakiegoś czasu planujemy ekspansję zagraniczną.
Okej, super. Czy już z taką ekspansją zagraniczną gdzieś z informacjami wychodzicie na zewnątrz, gdzie będziecie próbować rozwijać swoją firmę, na jakich rynkach? Czy to jest jeszcze informacja?
Na razie jest to informacja poufna, natomiast robimy przymiarki pod kilka takich ciekawych miejsc.
Okej. Super. To bardzo ciekawe. Miło słyszeć, że polskie firmy rozwijają się nie tylko na polskim rynku, tylko właśnie stać ich na zrobienie tej ekspansji zagranicznej, która, jak wiemy, nie dość, że nie jest łatwa, to też jest oczywiście kosztowna. Słuchajcie, mam kolejne pytanie. Jestem ciekaw, co myślicie, bo jesteście w trudnej branży, tak? Jest bardzo trudna branża i zastanawiam się, jak sobie z nią radzicie. Bo to wszyscy wiemy, że już od lat krzyczy się od rynku pracownika. On się zaczął od waszej branży, w tej chwili przeniósł się również na inne, także czy produkcja, czy sprzedaż. Nie, nie, tak naprawdę każda branża ma ten, nazwijmy to w cudzysłowie, trochę kryzysowy moment, jeśli chodzi o pozyskiwanie kandydatów. Odczuliście to? Kiedy to odczuliście i co ewentualnie z tym robicie?
Czy rynek IT, czy rynek w ogóle pracownika faktycznie w branży IT jest bardzo odczuwalny. To mamy dużą konkurencję, ale też duże zapotrzebowania na naszych pracowników. Oczywiście odczuwamy to, tak, jak najbardziej. Natomiast staramy się też dostarczyć i dostarczamy naszym pracownikom różnego rodzaju benefity, żeby zachęcić ich i utrzymać tutaj u nas.
Okej.
Bo tak naprawdę z perspektywy czasu, kiedy rynek staje się rynkiem pracownika, już większe znaczenie ma samo podejście do człowieka, samo profesjonalne zorganizowanie dokumentacji, wsparcie marketingowe, wszystkie rzeczy, które pokazują wizerunek firmy jako coś pozytywnego, pozwalają nam prezentować się jako firma bardzo profesjonalna i otwarta na pracowników.
Super, czyli po prostu mówicie, że macie bardziej holistyczne podejście, jeśli chodzi o dbanie o pracownika, że to już w tej chwili benefitem dla pracownika nie jest tylko jedna rzecz typu karta sportowa, tylko trzeba zadbać o całą jakby otoczkę firmową, żeby on czuł się tutaj komfortowo, a żeby też ludzie z zewnątrz słyszeli, że warto do was przyjść, prawda?
Tak, zgadza się. To jest Największa skala zasięgu, jeżeli chodzi o marketing dla pracowników i to od samego początku, od procesu rekrutacji, poprzez wsparcie sprzedażowe, poprzez pracę na projekcie u klienta.
Mhm.
To wszystkie te elementy świadczą o tym, jak współpracuje się z firmą i jak wizerunek tej firmy się buduje. No, benefity oferują w tej chwili wszystkie przedsiębiorstwa, kartę sportową, opiekę medyczną, to nie jest żaden wyróżnik, to jest już bardziej standard.
Mhm. Mhm.
No i tak naprawdę jako organizacja musimy się prześcigać w tym, kto co ciekawszego dla pracowników jest w stanie zaproponować, żeby ich po prostu powiązać z firmą.
Oczywiście, bo nie zawsze można konkurować tylko pensją, bo pensja oczywiście musi dojść do jakiegoś pułapu i wtedy nie może non stop rosnąć, prawda?
Tak, zdecydowanie.
Więc trzeba mieć też inne wartości dodane.
No najważniejsze jest to, żeby jednak pracownik czuł się tak zidentyfikowany z firmą, a wtedy jak najbardziej tak chce pracować i zostaje z nami i my ku temu właśnie dążymy, tak, robimy tutaj marketingowo takie rzeczy, że faktycznie.
Tak. Super. Świetnie. Ja sam jestem tego przykładem, byłem pracownikiem przez 7 lat sporej firmy, też z polskiego rynku wywodzącej się w branży HR i firma mimo niegórnolotnych pensji dawała taką otoczkę bycia częścią firmy i zaangażowania w wiele fajnych działań propracowniczych, że mimo tego, że ktoś z rynku oferował nam powiedzmy 500 zł, 1000 zł podwyżki, to nie szło się, to nie są pieniądze, które zaspokoją nie wiadomo jaką przyszłość, ale to, że ja czuję się, że idę z domu do domu, nie z domu do pracy, powodowało, że nie chciałem z tej firmy odchodzić, więc fajnie słuchać, że nie tylko jedna firma na rynku takie
Dokładnie.
Nie, no to zdecydowanie to jest podstawa tak naprawdę tego, żebyśmy jakby się rozwijali, no bo też nie ma co ukrywać, ale <clears throat> głównym źródłem pozyskiwania pracowników jest w tej chwili system poleceń, tak?
działania.
Czyli jeżeli nasi pracownicy są zadowoleni ze współpracy z nami, ze swoich zadań, z ludźmi, z którymi są na co dzień, no to polecają znajomych i dzięki temu tak naprawdę jesteśmy w stanie rosnąć jako organizacja, tak?
Mhm. Powiedzcie, czy FitCube jest platformą, która bierze udział w waszych działaniach propracowniczych? Czy ona wam się sprawdza, czy wykorzystujecie ją w jakiejś komunikacji, czy po prostu działaniach, które chcecie zachęcić pracowników do bycia częścią firmy?
Tak.
Jak najbardziej.
Tak, zdecydowanie.
<laughs> Dokładnie tak, wykorzystujemy, robimy masę akcji, rywalizacji, też wrzucamy wydarzenia i faktycznie zachęcamy, żeby tutaj brali udział w poszczególnych dyscyplinach, tak, bo jeżeli wrzucimy bardzo ogólną gdzieś tam zajawkę, a zresztą wrzucimy, że spacerujemy, bo są walentynki, tak jak zrobiliśmy tutaj, Karina wymyśliła akcję odnośnie spacerowania w parach na walentynki, to faktycznie miało fajny zasięg.
Okej. Mhm. Super. Są akcje też robione takie troszkę, nazwijmy to ad hoc, kiedy sytuacja może być, czyli trochę kreatywności trzeba użyć w momencie, kiedy można fajnie
Tak.
My jako firma szukaliśmy w ubiegłym roku <clears throat> narzędzi i możliwości do tego, żeby pracownika jeszcze mocniej związać.
wykorzystać.
Z organizacją. Jednym z takich rozwiązań było stworzenie cyklu Brain It Out, gdzie po prostu nasi specjaliści techniczni dzielą się wiedzą z pozostałymi, dzięki temu się mogą rozwijać.
Mhm.
Z drugiej strony chcieliśmy skierować się w stronę takiego zdrowego trybu życia, który jest w tej chwili gdzieś na czasie i oprócz takich wydarzeń jak Bieg IT, który organizujemy jako ITKONTRAKT od kilku lat i spotyka się to nawet z fajnym odbiorem wśród branży, postanowiliśmy zainwestować właśnie w część związaną ze sportem.
Mhm.
No i do tego się nam Fitqbe głównie przydaje, tak, no bo wiąże to pracowników.
Mhm.
W początkowej fazie faktycznie musieliśmy sporo zainwestować w to, żeby tych ludzi zachęcić do tego, żeby korzystać do platformy, no bo to jednak jest kolejne narzędzie, gdzie trzeba by się zalogować.
Mhm. Oczywiście. Tak.
Mhm.
Natomiast z perspektywy czasu korzystają z tego, no i pojawiło się mnóstwo takich rywalizacji pomiędzy, tak, czyli jeśli
Czyli tworzonych już przez nich pomiędzy sobą, tak?
to z jednej strony tak, natomiast z drugiej strony widać nawet u nas w biurze, że jeżeli jakiś specjalista pobił rekord spalonych kalorii w danym miesiącu, no to już jakby w biurze zaczyna być presja, że o, jak on to
Albo wybija się ponad przeciętną.
Aha.
zrobił, jak on to pobił, ja chcę mieć więcej, ja chcę...
Okej. Czyli gdzieś tam ta gamifikacja, czyli słupki pokazujące kto w jakim miejscu jest, działają.
Działają.
<laughs> Okej.
Generalnie my jako Warszawa zrobiliśmy to w ramach pilota, bo jeżeli chodzi o wdrożenie tego rozwiązania na całą organizację, to jeszcze było za wcześnie.
Mhm.
Natomiast po kiedy? Od 4 miesięcy tak naprawdę, po 4 miesięcy działamy z Fitqbe, poszerzyliśmy obszar na Wrocław, tak, bo inne oddziały, które borykają się z podobnymi problemami, podchwyciły ten pomysł, bo zobaczyli, że to jest coś fajnego, więc jakby planujemy tą współpracę rozwijać, no bo to jest fajna rzecz.
4 miesiące. Tak. Mhm. Mhm. Tak. Super, to bardzo miłe słowa. My się zawsze śmiejemy, że obok wysokoalkoholowych produktów sport integruje najlepiej. Wiadomo, że tamte są mniej zdrowe, to jest bardziej zdrowe, więc firma raczej wybierze tą drugą opcję. Wiadomo, że to wszystko gdzieś się łączy w czasie na imprezach integracyjnych. No ale właśnie fajnie, że jesteście dla nas przykładem firmy z bardzo trudnego rynku, z bardzo wymagającym użytkownikiem przede wszystkim, bo macie pracowników, którzy tworzą software i którzy po prostu wiedzą, co jest dobre i co jest złe. I pokazuje to, że korzystacie i potraficie przede wszystkim bardzo kreatywnie zarządzać platformą, bo im większe zaangażowanie pracodawcy w życie platformy, tym szybsze zaangażowanie wśród pracowników. Zrobiliście to, co jest naturalne, co my zawsze proponujemy w firmach, czyli żeby znaleźć w każdej jakby, na każdym poziomie stanowisk, znaleźć jedną osobę, która będzie motywowała swoich kolegów z pracy, czyli tak zwanego moderatora, ewangelistę wykorzystania platformy. I u was to się zadziało bardzo naturalnie i to buduje zaufanie wśród pracowników, czyli jak wiedzą, że jeszcze ich kilka osób gdzieś tam z ich otoczenia bierze udział w moderowaniu, bo to są zajawkowicze, którzy pewnie już w przeszłości gdzieś biegali, uprawiali sport, to działa rewelacyjnie na pobudzenie. I w waszej firmie nawet nie musieliśmy tak naprawdę gdzieś pomagać budować tej strategii, bo wy od samego początku byliście gotowi na to, jak chcecie z tym działać dla innych firm.
Tak, no to tym bardziej, że to nie była taka decyzja podjęta ad hoc. W pewnym momencie, pamiętasz, spotykaliśmy tak naprawdę kilka miesięcy rozmawialiśmy do tego, żeby tą platformę spróbować wdrożyć, zastanawialiśmy, w jaki sposób do tego podejść, jak ją można wykorzystać.
No, kilka miesięcy rozmawialiśmy tak naprawdę. Dokładnie tak.
Zresztą pozostało zaktywizowanie się w obszarze właśnie tego wsparcia szczytnych celów, tak, bo to jest element, który musimy rozwinąć.
Mhm. Oczywiście. Super. Super, bardzo fajnie, super, bardzo fajnie. No, CSR bardzo mocno jednoczy ludzi, więc jak ludzie będą wiedzą, że mogą komuś pomóc, nawet ci, co nie uprawiają sportu, wyjście na krótki spacer, zaangażowaniem się w jazdę na rowerze do pracy, tak? Z przyjemnością to robią, bo <clears throat> platforma daje kilka modeli jakby wynagradzania za zaangażowanie w to życie firmy, w bycie aktywnym, ale dla tych, którzy tego sportu nie uprawiają, a mają dobre pensje, wsparcie innych jest rzeczą, która najbardziej motywuje do tego podjęcia działania. Mam do Ciebie też, Karolina, pytanie, bo ciekaw jestem, bo Ty jesteś taką osobą, która ma najwięcej styczności z platformą i najwięcej jakby dorzuca różnych aktywności, rywalizacji. Czy dla Ciebie korzystanie z platformy jest trudne? Czy jak weszłaś pierwszy raz, czy czułaś duży chaos? Czy nasze wsparcie typu wirtualnego trenera, który mamy w środku, albo naszych konsultantów, mnie pomogło Ci, żeby szybko się oswoić z platformą?
Poruszanie się w platformie jest bardzo intuicyjne, więc jeżeli ktoś ogarnia takie rzeczy jak Facebook, z Fitqbe nie będzie miał większego problemu, więc to jest bardzo duży plus.
Mhm. Super.
Dodatkowo cały czas byliśmy w kontakcie, więc to też pomogło na początku, kiedy było trzeba przygotować pierwszą rywalizację, pierwsze wydarzenie.
Okej. Mhm.
No i też myślę, że dużą zaletą jest to, że podrzucacie pomysły, że są te zewnętrzne rywalizacje, które pokazują, że nie tylko my tutaj mamy tam swoje jakieś nagrody, jakieś tam swoje pomysły, ale też są takie profesjonalne z takimi sportowymi nagrodami.
Mhm. Mhm.
Nie pamiętam, jakie nagrody były w ostatniej rywalizacji, ale właśnie to chyba coś jakieś takie zdrowe ciasteczka dające dużo energii.
Ciasteczka były, tak. Dokładnie, <laughs> dokładnie.
<laughs> Także to bardzo pozytywnie tutaj odbiło się w biurze.
Czyli ten nasz dobry duszek z tyłu pomaga, tak, i trochę wspiera w tym, żeby to przez tą platformę jakoś przebrnąć, to fajnie.
Tak.
No to jakiś czas temu też odpaliliśmy komunikator dla użytkowników, więc jak użytkownicy mają, sami pracownicy mają pytanie, to też mogą do naszych konsultantów napisać i też na to odpowiadamy. My widzimy, że po prostu już coraz chętniej też piszą, bo na początku zauważyliśmy, że włączają komunikator, później go wyłączali, czyli trochę się bali, co z tym zrobić, a teraz widzę, że tą pomoc też mogą od nas otrzymać, więc tutaj jeszcze odpaliliśmy kolejną rzecz. I powiedzcie mi, właśnie, i to mnie ciekawiło, bo kilka miesięcy rozmawialiśmy ze sobą, jakie wam się pojawiły, jak pierwszy raz do was zadzwoniłem, pierwsze obiekcje, jak tłumaczyliśmy, wiemy, że ten produkt nie jest łatwy do wytłumaczenia przez telefon, tak, więc to trzeba zobaczyć, trochę to poczuć, żeby zobaczyć, jaki jest tego sens wdrażania.
Tak,
Jaka była taka, pamiętacie tą jakąś jedną obiekcję, która wam...
nie pamiętam, bo ja od samego początku uczestniczyłem.
No, pierwsza obiekcja była taka, w jaki sposób zaktywizować naszych pracowników do tego, żeby uczestniczyli w rywalizacjach.
Mhm. Mhm.
Druga obiekcja była taka, co jeśli się nie zaktywizują?
Mhm. Okej.
Pamiętam, że wtedy przekonywałeś mnie, że nie ma się czym przejmować, zobaczysz, że tam 15-20% tych użytkowników, których damy, zaktywizuje się od razu.
Mhm. I to później przy działaniach gdzieś tam będzie.
No i później przy działaniach będzie to stopniowo rosło, tak, że nie od razu Rzym zbudowano, więc jakby pierwszy miesiąc nam pokazał, że sporo tych użytkowników, bardzo dużo osób się zapisało do tego, żeby wziąć w tym udział.
Tak. Tak, dokładnie.
Tych aktywnych użytkowników to nawet nie wiem, ile w tej chwili jest.
Około 100 osób, czyli to będzie 1/3.
Tak, 1/3.
Mhm.
Po 3 miesiącach czy 4 miesiącach pracy mamy 1/3 użytkowników, którzy są codziennymi...
Użytkownikami. Mhm.
Tak. To sporo.
Super. Czyli mówicie, że te obiekcje udało się jakoś tam zbić i że generalnie nie początkowo, bo pracujemy 4 miesiące, spełniliśmy te oczekiwania, tak?
Tak, zdecydowanie. Tym bardziej, że firmy z naszego sektora, które jakby podeszły do pracowników w sposób taki, żeby aktywizować ich sportowo, nie ma za wiele, więc dla nas to spory wyróżnik. No owszem, zaryzykowaliśmy, tak, no bo jakby produkt nie był nam znany, ciężko było zobaczyć jakieś case study wcześniej, natomiast teraz jakby no ja jestem zadowolony z tej platformy.
Mhm. Dokładnie. Tak. Tak. Super.
Tym bardziej, że ona się integruje też z zewnętrznymi komunikatorami, którzy korzystamy z
Dokładnie.
Tak.
wewnątrz.
Ze Slackiem dokładnie w tym przypadku, prawda, jeśli chodzi o komunikację. Planujemy też rozszerzyć tą komunikację na inne, ale nie jesteśmy pewni jeszcze, które będą odpowiednie, więc będziemy zbierać na pewno informacje od pracodawców, ewentualnie jakie komunikatory mogą być interesujące dla nich, żeby wypuszczyć informacje. Bo wy rozumiem, że stworzyliście sobie ten kanał na Slacku oddzielny, który wam informuje o aktywności na FitCube, tak?
Na Slacku, dokładnie.
Okej, no to...
Dużo tych aktywności jest, więc większość powyciszała, natomiast jak
<laughs> Dokładnie.
Tak.
wymieniany jest użytkownik, no to wiadomo, że tam wyskakuje monitor.
Znaczy fajne jest to faktycznie, że to się integrują, tak, te aplikacje, ponieważ minimalizuje to nam ilość gdzieś tam konieczności logowania się do kolejnej aplikacji po raz kolejny w ciągu dnia, więc jednak ta integracja bardzo ułatwia.
Mhm. Tak. Tak. Naszym planem takim na całą strukturę FitCube było to, żeby być właśnie takim marketplace'em. Łączymy się ze wszystkim, co do nas wysyła i do wielu miejsc chcemy wysyłać informacje, tak? Żebyśmy angażowali ludzi przez narzędzia, które już znają, bo tworzenie kolejnych narzędzi bardzo podobnych, a nawet kompatybilnych z innymi, jest dalej problemem dla użytkownika, więc staramy się to...
Dokładnie. I to też to była jedna pewnie z obaw naszych, tak, że kolejna aplikacja, którą trzeba zainstalować, gdzie trzeba podawać i się rejestrować,
Mhm.
to było pewne zagrożenie, tak? Czy to faktycznie chwyci, czy nie chwyci.
Tak. Mhm.
Ale ta integracja jednak pomogła bardzo.
Super, super. To powiedzcie mi teraz takie pytanie na sam koniec. Czy polecilibyście FitCube innym firmom i ewentualnie jakim pracodawcom?
Czy to jest dobre pytanie, <laughs> bo z jednej strony, jeżeli chodzi o korzystanie z platformy, to owszem, polecilibyśmy, natomiast oczywiście nie naszej konkurencji, tak? <laughs> Bo jakby bardzo fajnie integruje pracowników z organizacją, więc jakby nasz wyróżnik dobrze, żeby pozostał nasz.
<laughs> Okej, super. <laughs> No dziękuję bardzo.
To jest nasz patent, więc... <laughs>
<laughs> No tak, no nie ma co ukrywać, że byliście, jeśli chodzi o waszą branżę, no to byliście takim firmą jedną z Pierwszą w sumie na polskim rynku, która z waszej branży zaczęła korzystać. Po was, nie ukrywamy, gdzieś tam pojawiają się w tej chwili gracze, którzy zobaczyli, że firma z rynku korzysta, więc że warto takie rozwiązanie wdrożyć, ale tak to wy byliście pierwszą firmą, która to zrobiła, zaufała nam, więc zrobiliście taki out of the box ruch, żeby gdzieś tam zbudować zaufanie, bo marka, która stoi na nogach od iluś lat, rozpoczęła współpracę ze startupem, który stoi na nogach od iluś miesięcy, tak? Więc to było naprawdę duże wyzwanie na pewno dla was, ale jesteśmy wdzięczni, bo z jednej strony dzięki wam też dużo się nauczyliśmy, dzięki wam rozwijamy się jako firma.
Super.
Także dzięki wielkie za spotkanie i mam nadzieję, że nasza współpraca będzie dalej owocna.
Super.
Jak najbardziej. My też dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.